Kurde, balans, ludzie. Patrzcie na to żyjątko. Znalazłem gdzieś tu na skałach w Grecji. W pięknym e, otoczeniu przyrody. Na tych skałach siedziało przyczepione do skały takie żyjątko. I z całej siły się tak ręką na, na to nadziałem podczas pływania, że aż się nadziałem na te kolce. Zobaczcie, to się rusza, nie? Jak to się rusza ładnie. I to żyje ogólnie, nie? To jest, wiecie. To jest dół. To jest góra. Ale malepkie. Malepki dół. Przykleja mi się do dłoni. Idę go odłożyć na skałę. Mam nadzieję, że żadnej trucizny nie było w tych e, kolcach. Ale jak e, zdążyłem to wrzucić, to znaczy, że wszystko jest ok. No, ładnie się rusza. Dobra, pozdro.